Dobry. W dzisiejszym filmie chciałbym y, omówić kwestię symboliki i oznaczeń przewodów. Y, jest to kwestia na tyle istotna, że na pewno wszyscy y, uczniowie, y, kursanci, słuchacze y, szkół w zawodzie elektryka y, doskonale orientują się, że y, wymagania dotyczące rozpoznawania symboli oznaczeń przewodów są potrzebne i wymagane zarówno na egzaminie w części teoretycznej, ponieważ mogą pojawić się pytania testowe zamknięte z tej dziedziny, z tych zagadnień, jak i również w części praktycznej w arkuszach egzaminacyjnych mamy również pytania, w zasadzie zadania manualne, które wymagają umiejętności rozpoznawania, odczytywania symboli oznaczeń przewodów, następnie odpowiedniego dopasowania tych przewodów do już schematów montażowych. Oczywiście dla laików, dla osób, które nie trudnią się bądź nie kształcą w zawodzie elektryka, również taka wiedza może być przydatna. Także przechodząc do części właściwej, do meritum, na początku chciałem wyjaśnić pewną nieścisłość, która pojawia się w przestrzeni mediów internetu, mianowicie w kwestii właściwej nomenklatury technicznej. Pamiętajcie, że przewody, nazwa przewodów jest zarezerwowana do instalacji naziemnych, a nazwa kabli jest zarezerwowana do instalacji podziemnych. Także przewód i kabel to nie to samo, to nie jest synonim. Przewody łączymy w instalacjach naziemnych, a kable łączymy w instalacjach podziemnych. Przechodząc już do części symboliki, pierwszy podział ze względu na materiał wykonania żyły. Pamiętajcie, że jeżeli występuje brak oznaczenia, mamy do czynienia na pewno z żyłą miedzianą. Jeżeli występuje symbolika A, duża litera A, mamy do czynienia z żyłą aluminiową, a duża litera F oznacza nam żyłę stalową. Przypomnę, że stal to jest stop żelaza z węglem. Od razu pokażę. Mamy oczywiście tutaj przykład żyły miedzianej, czyli tej najbardziej wewnętrznej części czynnej przewodzącej przewodu. Jeżeli chodzi o rodzaj żył, to również wyróżniamy dwa typy żyły typu drut czyli są to oznaczane dużą literą D żyły jednodrutowe i żyły typu linka oznaczane dużą literą L. Są to tak zwane wielo, żyły wielodrutowe. E, Tu mamy oczywiście przykład żyły typu drut. Widzimy, że te żyły miedziane się nie rozwarstwiają. Pod wpływem dotyku jest to jednolita masa. Także mamy tu do czynienia z żyłą jednodrutową oznaczaną dużą literą D. Natomiast tu mamy przykład typowej linki, czyli żyły wielodrutowej, która oznaczana jest literą dużą L, która się rozwarstwia, tworzy tak zwaną, mówiąc kolokwialnie, miotełkę, która oczywiście jest niepożądana i niedopuszczalna, aby taki drut, drut typu linkę połączyć z aparaturą, z zaciskami aparatury. Należy ją scalić, zewrzeć. Najlepiej to oczywiście wykonać manualnie bądź szczypcami i założyć tak zwane połączenie, końcówkę typu typu właśnie tulejka, końcówkę tulejkową, która składa się z części e, y, izolacyjnej, czyli y, w tym przypadku tej, tego czarnego kołnierza i części y, tej płaskiej, wydłużonej, czyli części y, mm, przewodzącej. Prawdopodobnie jest to aluminium. Y, Także pamiętajcie, że na y, żyły typu linka oznaczane dużą literą L y, należy na ich końcówki zakładać tak zwane tulejki, które zapobiegają rozwarstwieniu tej żyły wielodrutowej w tak zwaną miotełkę. I tylko y, mając na y, żyle typu linka nałożone y, końcówki tulejkowe, możemy montować do aparatów y, takie przewody. Także idąc dalej, jeszcze tutaj warto wspomnieć, że mamy takie oznaczenie duża litera L, małe litery G, albo pojedyncza litera G, albo podwójna. Wtedy mamy do czynienia z żyłą typu oczywiście linka, duża litera L, ale o zwiększonej giętkości. Pamiętajcie o tym. No i teraz wyróżniamy sobie już e, typy powłok izolacyjnych, e, taki e, kolejny podział. No i wyróżniamy duże litery Y, e, które nam mówią, że mamy do czynienia z powłokami zarówno zewnętrznymi, jest to ta powłoka y, biała, Może być biała, oczywiście jest to powłoka zewnętrzna, ochronna. I jest ona wykonana z poliwinitu, czyli z polimeru e, tworzywa sztucznego e, P V C. Mm, powłoka zewnętrzna, zarówno tu mamy przykład powłoki zewnętrznej koloru białego, jak i tu. To jest zresztą przewód ten sam, o tym samym przekroju, tych samych parametrach. E, następnie mamy izolację wewnętrzną, e, tak zwaną podstawową, która bezpośrednio chroni nas przed dotykiem bezpośrednim części przewodzących czynnych, czyli żył. No i najprościej rzecz ujmując, jest to izolacja wewnętrzna, kolorowa. Oczywiście mam tu na myśli te przewody, które są izolowane właśnie kolorowymi, kolorową powłoką, również wykonaną z poliwinitu, stąd symbolika Y. Jeszcze warto wspomnieć, że mo- może pojawić się izolacja z powłoki z gumy. Wtedy mamy oznaczenie nie Y, tylko duża litera G. Jeżeli chodzi o kolorystykę izolacji, no to tu na pewno wszyscy doskonale się orientują, ale przypomnę w tym, przy okazji w tym miejscu, że wyróżniamy przewody fazowe, które są oznaczane, jeżeli mówimy o przewodzie do instalacji jednofazowej, do sieci jednofazowej, jest to koloru najczęściej brązowego, czyli przewód fazowy L koloru brązowego. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z sieciami trójfazowymi, wtedy oprócz tego przewodu koloru brązowego jeszcze występuje oczywiście przewód fazowy L dwa, który jest najczęściej koloru czarnego, i przewód fazowy L trzy, który jest koloru szarego. To wtedy mamy układ trójfazowy. Jeżeli chodzi o kolor jasno-niebieski, jest on zarezerwowany dla przewodu neutralnego, to jest oczywiście ten drugi przewód w tym, w tej kolejności. A kolor, jest to przewód neutralny niebieski, jasno-niebieski, a kolor żółto-zielony izolacji przewodu jest zarezerwowany dla przewodu ochronnego P E. Przewód ochronny również na symbolice przewodów jest oznaczany dodatkowo, wyróżniany takim skrótem, symbolem Z O, mała literka Ż O. Czasami jest Z O, Z łamane przez O, czasami Z O. Wtedy to nam mówi, że mamy do czynienia z dodatkowym przewodem Ochronne. Dalej wyróżniamy przewody płaskie, które oznaczane są literą małą P, czyli przewód płaski, i mała litera O, przewód okrągły. Mamy również czasami oznaczenia małą literą T, to jest przewód wtynkowy, czyli mała litera P przewód płaski, mała litera O przewód okrągły, mała, mała litera T przewód wtynkowy. I jeszcze ostatni podział ze względu na przeznaczenie przewodów. Wyróżniamy przewody o oznaczeniu O M, wtedy mamy do czynienia z przewodem oponowym, to jest ta litera O, oponowym mieszkaniowym, czyli O M równa się przewód oponowy mieszkaniowy, a litera O W równa się przewód oponowy warsztatowy. O M przewód oponowy mieszkaniowy, O W przewód oponowy warsztatowy. No i teraz parę może przykładów części praktycznej. To przeanalizujmy sobie ten przewód. Mamy na pewno, jak widzimy, zewnętrzną izolację koloru białego, czyli na pewno pierwsza litera Y. Tak jak już mówiłem, mamy pojedyncze żyły zwarte, czyli jest to na pewno typu drut, czyli Y D na pewno. Następnie mamy wewnętrzne izolacje kolorowe, czyli również poliwinitowe, bo zarówno biała zewnętrzna powłoka, jak i wewnętrzna izolacja kolorowa jest wykonana z poliwinitu, czyli również będzie druga litera Y występować, czyli mamy na pewno Y D Y. Jest to przewód, widzimy, płaski, w płaskiej strukturze, także na pewno będzie litera P występować. No i widzimy, mamy żyłę ochronną, żółto-zieloną P E, czyli będzie oznaczenie na pewno na symbolice Z O, czyli będzie to przewód Y D Y P Z O. Jeszcze dodam, mamy trzy żyły, czyli raz, dwa, trzy, czyli będzie trzy razy. No oczywiście tego zmysłami nie, nie wykonam pomiaru, ale wiem, że tutaj jest półtora milimetra kwadrat średni, nie średnicy, tylko przekroju poprzecznego poszczególnych żył, także mamy oznaczenie Y D Y P Z Z O trzy razy półtora milimetra kwadrat. Sprawdźmy, bo to jest ten sam przewód, czy tu zgadza się. No i faktycznie widzimy pod światło Y D Y P trzy razy półtora milimetra kwadrat Z O. Także to jest ten sam przewód.
właśnie, który został wycięty i obrany z tego dłuższego przewodu. Y, Y, P, Z O trzy razy półtora milimetra kwadrat. A teraz y, mamy na przykład y, przykład y, przewodu typu linka, czyli y, na pewno będzie duża litera L. Y, No i ta zewnętrzna, przepraszam, wewnętrzna pojedyncza izolacja jest poliwinitowa, czyli mamy L, Y, półtora milimetra kwadrat, to też było na tym przewodzie podane, także tak to wygląda. Teraz jeszcze przejdziemy sobie do takiej ważnej kwestii, mianowicie omówienia przekrojów poprzecznych przewodów. To jest, pamiętajcie, synonim przekrój poprzeczny pola powierzchni, to nie jest średnica. Przekrój poprzeczny przewodu to nie średnica żyły. Może mówię o rzeczach oczywistych i trywialnych, ale to też czasami może być tam w niektórych przekazach mylone, także wolę to podkreślić. Także obliczanie przekrojów poprzecznych przewodów, czyli pola powierzchni tych poszczególnych żył, wykonuje się w, w następujący sposób. Oczywiście potrzebujemy parę wzorów. To jest wzór na średnicę, mianowicie średnica koła równa się dwukrotność promienia dwa R. Tu mamy pole powierzchni koła, czyli pi, liczba pi razy r kwadrat. Pamiętajcie, że liczba pi to jest w przybliżeniu trzy czternaście po przecinku. No i jeżeli chodzi o jak się oblicza właśnie przekroje poprzeczne przewodów, na przykład półtora milimetra kwadrat, które stosuje się w obwodach oświetleniowych, bądź też dwa i pół milimetra kwadrat, które stosuje się w obwodach gniazdowych, to wychodzimy z, obli-, znaczy wykonujemy pomiar suwmiarką, wykonujemy pomiar średnicy takiej żyły i tam wychodzą wartości dla półtora milimetra kwadrat jeden przecinek trzydzieści osiem milimetra, dla dwa i pół milimetra kwadrat jeden przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra. Te wartości średnic dzielimy według wzoru na średnicę, co jest dwukrotnością promienia. Dzielimy przez dwa, aby obliczyć promień i wychodzą nam następujące wartości promienia: zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć milimetra dla średnicy jeden przecinek siedemdziesiąt osiem i zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć milimetra Dla średnicy jeden przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra. Podstawiamy to do wzoru na pole koła, czyli trzy czternaście razy te promienie podniesione do kwadratu dają nam wynik w przybliżeniu oczywiście, ale wynik do właśnie przekroju poprzecznego, czyli pola powierzchni poszczególnej żyły, czyli w przypadku promienia i yy, średnicy jeden przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra mamy wynik yy, w przybliżeniu półtora milimetra kwadrat, a w przypadku yy, promienia zero przecinek osiemdziesiąt dziewięć milimetra i średnicy jeden przecinek siedemdziesiąt osiem milimetra mamy wynik dwa, w przybliżeniu dwa i pół milimetra kwadrat. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał był przydatny, pomocny i życzę miłego dnia.